Sprawy w swoje ręce, nie przestraszyły się krzyków Berlina, nie przestraszyły się krzyków Waszyngtonu, ONZ-u, Tel Awiwu, nie bali się tego, nie bali się opinii publicznej, tylko powiedzieli wprost nie. Dlatego krzyknijmy dzisiaj jeszcze w geście solidarności: Polak, Węgier, dwa bratanki i od szabli, i od szklanki!
Polak, Węgier, dwa bratanki i od szabli, i od szklanki! Polak, Węgier, dwa bratanki i od szabli, i od szklanki! Polak, Węgier, dwa bratanki i od szabli, i od szklanki!
Solidarni z bratankami!
Solidarni z bratankami! Solidarni z bratankami! Solidarni z bratankami! Viktor Orban! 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 Viktor Orban!
I naprawdę jeszcze raz podziękujmy brawami, a zwłaszcza koledze, który miał tę niewdzięczną rolę i musiał grać imigranta. Brawo dla nich!
Dobra, ja przypominam jeszcze raz o zbiórce na remont domów, na remont mieszkań dla Polaków z Kresów Wschodnich, na remont tych mieszkań, które będą w Małopolsce. Z tego co wiem, puszki nadal wymagają wypełnienia, jeszcze nie są dostatecznie wypełnione. Zachęcam do podpisywania się pod wnioskiem o rozpisanie ogólnokrajowego referendum właśnie w sprawie imigrantów. I jeszcze mam jedno pytanie, a raczej ogłoszenie. Jeżeli jest wśród nas tutaj gdzieś doktor Tomasz Szczepański z Niklota, to poproszę, aby podszedł tutaj pod scenę. Dziękuję.
Słuchajcie, jeszcze raz jedziemy głośno. Przewodnie hasło dzisiejszej manifestacji, które nawiązuje do tych scenek. Repatrianta zamiast imigranta!
Repatrianta zamiast imigranta! Repatrianta zamiast imigranta! Repatrianta zamiast imigranta! Repatrianta zamiast imigranta!
I dla tych wszystkich złodziei z rządu przypomnieć im, bo chyba zapomnieli, komu przyciągali. Kresowiacy też Polacy! Kresowiacy
też Polacy! Kresowiacy też Polacy! Kresowiacy też Polacy!
Kresowiacy też Polacy! Jedziemy każde hasło trzy razy, jeszcze raz. Kresowiacy też Polacy!
Kresowiacy też Polacy! Kresowiacy Też Polacy! Kresowiacy! Też Polacy! Kresowiacy też Polacy!
Imigrantów tu nie chcemy, Kresowiakom pomożemy!
Imigrantów tu nie chcemy, Kresowiakom pomożemy! Imigrantów tu nie chcemy, Kresowiakom pomożemy! Imigrantów tu nie chcemy, Kresowiakom pomożemy!
I teraz hasło nawiązujące do przemówienia kolegi z ONR-u. Właśnie dlatego, a propos tego zagrożenia, przed którym stoi Europa, przed nihilizmem, hedonizmem i demoliberalizmem. Jedziemy głośno. Naszą drogą! Nacjonalizm! Uderz, uderz w liberalizm!
Naszą drogą nacjonalizm! Uderz, uderz w liberalizm! Naszą drogą nacjonalizm! Uderz, uderz w liberalizm! Naszą drogą nacjonalizm! Uderz, uderz w liberalizm!
A teraz jedziemy takie hasło nawiązujące do scen właśnie i tego, co mówił kolega z Młodzieży Wszechpolskiej, że rząd odbiera pieniądze na pomoc Polakom, a daje je imigrantom. Jedziemy tak. Wsparcie tylko dla Polaków, niech o innych zadba Zachód!
Wsparcie tylko dla Polaków, niech o innych zadba Zachód! Wsparcie tylko dla Polaków, niech o innych zadba Zachód! Wsparcie tylko dla Polaków, niech o innych zadba Zachód!
Posłuchajcie, żeby nie być gołosłownym, mamy dzisiaj specjalnego gościa wśród nas. Jest to nasza rodaczka, która przyjechała do nas, uciekła przed wojną z Donbasu. Zapraszamy Wiktorię i wielkie brawa dla niej!
Dzień dobry! Szczęść Boże! Jestem z Donbasa, jestem z Doniecka. Urodziłam się w Ługańsku. Jesteśmy Polakami. O nas mówią, że nas nie ma. To nieprawda, jesteśmy. I potrzebujemy, akurat dzisiaj potrzebujemy pomocy. Tej pomocy szukaliśmy przez cały rok. Błagaliśmy. Dość. Chcemy po prostu, chcemy żyć, jak każdy z was. Jesteśmy.
Jesteśmy. Jesteśmy w Ługańsku, w Doniecku, w Mariupolu. Jesteśmy na całej Ukrainie, jesteśmy w Kazachstanie. Kiedy przyjdzie ten czas, kiedy my możemy po prostu wrócić do siebie. Nie przyjeżdżamy do cudzego kraju, przyjeżdżamy do siebie. Dość.
Wszyscy lecimy! Kresowiacy też Polacy!
Kresowiacy też Polacy! Kresowiacy też Polacy! Kresowiacy też Polacy!
Słuchajcie, kluczowe hasło lecimy! Jeden naród ponad granicami!
Jeden naród ponad granicami! Jeden naród ponad granicami! Jeden naród ponad granicami!
Słuchajcie, jesteśmy tutaj również z nimi solidarnie. Polska to naród przede wszystkim, który gdy nie było państwa, ten naród żył i walczył. Więc krzyknijmy jeszcze raz! Wielka Polska Narodowa!
Wielka Polska Narodowa! Wielka Polska Narodowa! Wielka Polska Narodowa!
I jeszcze raz wyraźmy solidarność z naszymi rodakami z Kresów. Imigrantów tu nie chcemy! Kresowiakom pomożemy!
Imigrantów tu nie chcemy! Kresowiakom pomożemy! Imigrantów tu nie chcemy! Kresowiakom pomożemy! Imigrantów tu nie chcemy! Kresowiakom pomożemy!
I jeszcze taka mała propozycja dla pani premier, która dzisiaj w ciągu dnia gdzieś w jednej z dzielnic warszawskich zamazywała, jak to było określane, nienawiść, nietolerancję. To w takim razie będziemy tutaj chyba wszyscy zgodnie mieli do niej, proszę tam o ciszę, będziemy mieli tutaj jedną propozycję. Premier Kopacz chcesz murzyna, to go sobie w domu trzymaj.
Premier Kopacz chcesz murzyna, to go sobie w domu trzymaj. Premier Kopacz chcesz murzyna, to go sobie w domu trzymaj. Premier Kopacz chcesz murzyna, to go sobie w domu trzymaj.
I teraz ostatnie, główne, podsumowujące przemówienie zabierze znowu kolega Łukasz Walczak.
Tak jak już wspominałem, wczoraj byłem w redakcji pewnego radia na pewnej ulicy Czerskiej. Tam siedzibę ma Świątynia Zła, z której wydobywają się wszelkie plugastwa i wszelkie kłamstwa na nasz temat. I tam redaktor, już cytowany przeze mnie redaktor Żakowski, zapytał mnie: Panie Łukaszu, a czy uważacie, że te kilkadziesiąt tysięcy, on przepraszam, powiedział kilka tysięcy imigrantów, uchodźców, coś może Polsce zrobić tak naprawdę? A ja mówię, panie redaktorze, pan pamięta, co było w latach 60. we Francji, w Wielkiej Brytanii? Był taki francuski prezydent, Georges Pompidou. I on przed śmiercią powiedział: korporacje zmusiły mnie do tego, abym przyjmował imigrantów. Dlaczego? Bo im się nie chciało więcej płacić pracownikom, a mogli. Oni woleli mieć tanią siłę roboczą. I to dzisiaj wszystko jest bez przerwy nakręcane. Mamy 10% bezrobocia ogólnie w lipcu. Zobaczymy, ile będzie wynosić, gdy skończą się tak zwane prace sezonowe. Mamy 2 miliony naszych przyjaciół. Każdy z was ma znajomego, który wyjechał za granicę do pracy. To jest tragedia. To jest Holokaust. To jest gorzej niż w czasie II wojny światowej. Z Polski wyjechało w tym momencie więcej osób, niż zginęło w czasie II wojny światowej. Wyobraźcie to sobie. Wyobraźcie sobie tę sytuację. Polska w tym momencie, jeśli chodzi o ludność i ilość, która wyjechała, jest gorzej niż po zakończeniu tragedii hekatomby, jaką była II wojna światowa. Mówię o ludności polskiej. I w tym momencie co się dzieje? Nie chce się nam płacić więcej. Nie chce się nam podwyższyć pensji, bo to jest nie bez sensu. Nasi politycy nie mają jaj, nie potrafią się postawić. Zapominają o tym, co sami kiedyś mówili. Może to, co powiem teraz, będzie dla wielu patriotów kontrowersyjne. Ale dlaczego przeszedł ten antyimigracyjny, ten proimigracyjny paszkwil w Komisji Europejskiej? Dlatego, że zlikwidowano prawo weta w Unii Europejskiej. Wprowadzono głosowanie większościowe. A dlaczego wprowadzono głosowanie większościowe? Ano dlatego, że podpisano traktat lizboński, który podpisał nie kto inny jak Lech Kaczyński. I dzisiaj mówi się w mediach, że były premier Jarosław Kaczyński wzywa przeciwko imigrantom, a jednocześnie europosłowie tej partii, czy Prominentni politycy mówią, że nie powinniśmy oddawać głosu fundamentalistycznym nacjonalistom, którzy nie chcą żadnych imigrantów. Podejmijmy dyskusję nie czy w ogóle ich przyjmować, ale jak ich przyjąć. I tu jest ogromna fałszywość. Ogromna fałszywość ludzi, którzy wykorzystują ten temat, aby wykorzystać go w kampanii politycznej. Nas nikt idei narodowej i istoty narodu uczyć nie musi, bo my to mamy wyryte wszystko w sercach. My będziemy walczyć, będziemy zawsze walczyć i nie odpuścimy. I nie odpuścimy. A jeżeli oni myślą, że będą sobie mogli to wykorzystać, to gwarantuję wam już teraz, że nieważne, czy zmieni się władza, czy zostanie ta sama, nie daj Boże, to będziemy ich rozliczać zawsze tak samo z polityki migracyjnej. Nieważne, czy będą rządzić od lewa, czy do prawa. I na koniec powiem jedno. Wielu z was pyta się, co dalej? Bo protestować można, wychodzić na ulicę można, ale ten nierząd, który rządzi od 8 lat, od zawsze pokazuje, że ma gdzieś opinię obywateli. Że ma to gdzieś. Dokładnie. Zgadzam się. Totalne barachło, które ma nas gdzieś. Ma nas totalnie gdzieś. Ale mogę wam powiedzieć jedno. Na pewno będą jeszcze manifestacje. Inne. Koledzy z ONR-u będą teraz zapowiadać jeszcze jedną swoją. Ale już teraz, w tym miejscu, zapraszam was wszystkich i niech ten głos wyjdzie w całą Polskę. Zapraszam was wszystkich na kulminacyjny marsz o protest, który odbędzie się 11 listopada 2015 roku w Warszawie. Chodzi o Marsz Niepodległości, który w tym roku odbywa się pod hasłem Polska dla Polaków, Polacy dla Polski!
Polska dla Polaków!
Islam won z naszych stron! Islam won z naszych stron!
Islam won z naszych stron! Islam won z naszych stron! Islam won z naszych stron! Islam won z naszych stron!
I zapewniamy rządzących o jednym. Dzisiaj jest nas tutaj w Warszawie kilkaset osób, około 1000. W całej Polsce jest nas kilkadziesiąt, może nawet kilkaset tysięcy, bo w ponad 100 miastach odbywają się demonstracje, w niektórych pierwszy raz, więc na pewno frekwencja będzie liczna. Ale przestrzegamy was teraz przed jednym. Teraz odbywają się demonstracje wszystkim, ale zapewniam was, że jak co roku 11 listopada do Warszawy przyjedzie naprawdę sporo osób. Przyjedzie na pewno grubo ponad 100-150 tysięcy osób, a może i więcej, bo w tym roku robicie naprawdę wszystko, aby porządnie oberwać. I gwarantujemy wam, że 11 listopada będzie naprawdę gorąco. Czołem Wielkiej Polsce!
Zamiast liści będą wisieć islamiści!
A na drzewach zamiast liści będą wisieć islamiści!
Dobra, cisza, jedziemy teraz hasło, o którym mówił Łukasz Walczak a propos Marszu Niepodległości. Opamiętaj się, rodaku, Polska tylko dla Polaków.
Opamiętaj się, rodaku, Polska tylko dla Polaków.
Opamiętaj się, Polaku, Polska tylko dla Polaków.
Opamiętaj się, rodaku, Polska tylko dla Polaków.
I teraz jedziemy wszyscy gości z całego serca! Duma! Duma! Narodowa duma!
Duma! Duma! Narodowa duma! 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 Narodowa duma! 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 Narodowa duma!
Jeszcze raz, jeszcze raz głośniej! Duma! Duma! Narodowa duma!
Duma! Duma! Narodowa duma! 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 Narodowa duma! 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 Narodowa duma!
Po raz kolejny przypominam o zbiórce podpisów za rozpisaniem ogólnopolskiego referendum w kwestii właśnie przyjmowania, a raczej nie przyjmowania przez nas imigrantów, a także o wrzucaniu co łaska do puszki na remont mieszkań, na remont domów, które mają być przeznaczone właśnie dla repatriantów, których tutaj będziemy w Polsce chcieli ugościć i którą to zbiórkę prowadzi Narodowy Instytut Społeczny. A teraz lecimy dalej! Łapy precz od polskiej ziemi! Imigrantów tu nie chcemy!
Łapy precz od polskiej ziemi! Imigrantów tu nie chcemy! Łapy precz od polskiej ziemi! Imigrantów tu nie chcemy! Łapy precz od polskiej ziemi! Imigrantów tu nie chcemy!
A teraz ze względu, że jesteśmy tutaj dwiema organizacjami, które współorganizują tą manifestację, polecimy razem, Wszechpolacy i ONR. Wielka Polska to nasz cel! Wszechpolacy ONR!
Wielka Polska to nasz cel! Wszechpolacy ONR! Wielka Polska to nasz cel! Wszechpolacy ONR! Wielka Polska to nasz cel! Wszechpolacy ONR!
Dobra, i teraz dla tych, którzy właśnie siedzą tam w Brukseli i sieją zniszczenie w naszej Europie. Precz z Unią Europejską!
Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską!
Komisja! Dymisja!
Komisja! Dymisja! Komisja! Dymisja! Komisja! Dymisja!
Dobra, słuchajcie, jeszcze raz głośno, ostatni raz dzisiaj wsparcie dla naszych braci, dla Węgrów, żeby wytrzymali w tej walce i żeby nie dali się naciskom europejskim. Jesteśmy z wami! Hej Węgrzy, jesteśmy z wami!
Jesteśmy z wami! Hej Węgrzy, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Hej Węgrzy, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami!
Hej Węgrzy, jesteśmy z wami! I teraz jeszcze raz dla naszych wspaniałych... Co chciałem powiedzieć wspaniałych? Dla tych wszystkich zdrajców tam na Czerskiej, na Wiejskiej, żeby brali przykład właśnie z Viktora Orbana. Jedziemy takie hasło. Zamiast przykład brać z Orbana przed Angelą na kolanach.
Zamiast przykład brać z Orbana przed Angelą na kolanach. Zamiast przykład brać z Orbana przed Angelą na kolanach. Zamiast przykład brać z Orbana przed Angelą na kolanach.
I teraz już na koniec chciałem podziękować wszystkim z was, którzy tu przyszli. Chciałem podziękować wszystkim tym, którzy przechodząc zostali i wysłuchali tego, co mamy do przekazania. I na koniec proszę wszystkich, żeby stanęli na baczność i odśpiewamy hymn narodowy. Proszę też panów, żeby zdjęli czapki. Do hymnu. Jeszcze Polska
nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno pono nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
I dziękuję serdecznie wszystkim. Czołem Wielkiej Polsce! Rozwiązuję oficjalnie zgromadzenie i proszę, abyście się wszyscy sprawnie rozeszli. Kolegów z Młodzieży Wszechpolskiej zapraszam pod namiot.